Uwaga! W dzisiejszym odcinku kot biegnie przez drogę. Radiowóz jedzie na połowę. BMW używa kierunkowskazów. Dziecko zadaje mądre pytanie.
To motor jest od nas szybszy.
A ja jadę autostradą 60 na godzinę. Najpierw jednak temat, który był poruszany w poprzednim moim odcinku, czyli jazda na zderzaku, blokowanie lewego pasa. Mamy przed sobą kierowcę BMW, czyli stróża prawa, który będzie na pewno pilnował, aby wszyscy jechali przy prawej. Przepis o nakazie jazdy przy prawej był cytowany w poprzednim moim odcinku. Teraz zobaczmy coś więcej. Pas ruchu. Każdy z podłużnych pasów jezdni wystarczający do ruchu jednego rzędu pojazdów wielośladowych, oznaczony lub nieoznaczony znakami drogowymi. Ilość miejsca, które BMW zostawiło po prawej stronie, sugeruje, że zajęło pas lewy. Inaczej niż terenówka Suzuki przede mną, która wydawało się, że jedzie trochę lewym, ale jednak jak zobaczyła mnie w lusterku, zjechała na prawy. Pikanterii dodaje tutaj Volvo, które się w tym momencie zatrzymało, ponieważ BMW stoi koło mnie. BMW przyblokowało ruch na skrzyżowaniu, zastawiając drogę Volvo. Podczas manewru omijania tego sportowego sedana, właściwie próby ominięcia go, która nie doszła do skutku, zauważyłem, że kierowca chyba jednak nie spodziewał się, że ktoś go będzie chciał ominąć z prawej strony. Czyli tak jakby nie zostawiał tego miejsca dla kogoś, tylko po prostu sobie jechał na skróty. Jak widzieliście przed chwilą, zjeżdżał z ronda od lewej krawędzi, a nie od prawej, jak przepisy nakazują. Jak widzieliście, jazda przy takim natężeniu ruchu na takich rondach nie może być byle jaka. A jeśli jest byle jaka, to sprawia, że miejsce na tych rondach nie jest wykorzystane. Zdrowy rozsądek, jak i prawo nakazuje się ustawić albo przy lewej, albo przy prawej krawędzi. Wtedy zostawiamy miejsce dla tych, którzy nie mają potrzeby stać w korku do konkretnego zjazdu, tylko mogą ominąć, na co prawo pozwala, ten korek i zjechać sobie wcześniejszym zjazdem, do czego zachęcam. Gdy nie ma ruchu na rondzie, to trzymanie się prawej krawędzi nie jest już tak istotne, Zjazd od prawej krawędzi, powiedzmy, też już nie jest wielkim przewinieniem, ale skoro tak, to nie czepiajmy się też na autostradach samochodów, które nie trzymają się kurczowo prawej krawędzi, bo jak wiemy, trzymanie się prawej krawędzi to jest rzecz względna, bo przepisy mówią o jeździe możliwie blisko prawej krawędzi. Możemy się spierać o to, kiedy mamy zjechać na prawy pas, aby wypełnić ten obowiązek jazdy przy prawej krawędzi, bo przepisy nie mówią o tym jasno, mówią tylko o jeździe możliwie blisko prawej krawędzi. Zdarzyło mi się spotkać na drodze kilka razy takich nauczycieli, którzy po wyprzedzeniu zaraz wjeżdżali na prawy, po to, by znowu wjechać zaraz na lewy i z powrotem na prawy, czyli takie lawirowanie, aby wypełnić ten obowiązek jazdy przy prawej krawędzi. A idę o zakład, że wjeżdżając na takie rondo, jak widzieliście przedtem, z tym bohaterskim BMW, to kto się tam trzyma prawej krawędzi? A nie widzisz różnicy pomiędzy zwykłą drogą jednojezdniową a autostradą? Na autostradzie należy przepuszczać tych szybszych. Różnice są, ale i podobieństwo też jest. Na jednojezdniowej może motor by chciał jechać środkiem i trzeba mu udostępniać miejsce. A motocykle, jak wiadomo, są wszędzie, więc nawet nie zdążymy zauważyć w lusterku, kiedy nadjedzie taki motor, więc może trzeba się zawsze trzymać kurczowo prawej, jakby jakiś nadjechał motor albo jakaś Honda miała ochotę nadrobić swój czas, troszkę naginając przepisy. Jak widzicie, argument za tym, żeby jeździć przy prawej krawędzi na drogach wielopasmowych, tylko dlatego, że może być ktoś, kto chce przekraczać dozwoloną prędkość, co jest łamaniem prawa, doprowadza do logicznego wniosku, że na jednojezdniowych, jednopasmowych również musimy jeździć 10, 15, 20 cm od krawędzi, żebyśmy przypadkiem nie blokowali komuś możliwości do szybszej jazdy, nieważne czy zgodnie z przepisami, czy nie, My mamy jechać przy prawej krawędzi. Człowieku, ale ty głupoty gadasz, przecież nie będę jechał przy prawej krawędzi na jednojezdniowych, jednopasmowych drogach, aby komuś umożliwić to, żeby sobie mógł zjechać na środek, albo na przykład, gdy podczas zabawy telefonem przypadkiem zjedzie mu się na przeciwległy pas troszeczkę, ja mam mu to umożliwić? Człowieku, co ty mówisz? No właśnie, i przenieśmy to teraz na autostrady, na drogi wielopasmowe. Przenieśmy tą logikę. Czy ja mam się trzymać kurczowo prawej krawędzi tylko, podkreślam, tylko z powodu tego, że ktoś ma ochotę łamać przepisy? Uważam, że nie. Uważam, że powinniśmy zjeżdżać do prawej krawędzi, czytaj na prawy pas, tylko z powodu tego, że jest miejsce takie. Nie powinniśmy brać pod uwagę kierowców, którzy jadą za nami, a chcieliby jechać przed nami, co powodowałoby to, że musieliby przekroczyć prędkość dozwoloną. Na potrzeby filmu przyjmijmy, że używam 15 GPS-ów w samochodzie i zawsze mam pewność, z jaką prędkością jadę. Najczęstszym problemem spotykanym na autostradach w Polsce, według mnie, jest to, że jadąc lewym pasem wyprzedzamy, dajmy na to, długi ciąg wielu ciężarówek, które tam jadą 90 do 100 na godzinę. Pomiędzy tymi ciężarówkami jest mniejszy lub większy odstęp. I teraz kluczowe pytanie. W który odstęp ja mam wjechać, aby tego kierowcę, który z tyłu jedzie, który czeka na to miejsce, w który odstęp ja mam wjechać? Czy taki odstęp 20 metrów, 30 metrów, 50 metrów? Kto ma o tym decydować? Bo ten kierowca za mną, który najczęściej mruga jeszcze światłami i przytula się do lewej krawędzi, tak jakby chciał pokazać, że on chce mnie wyprzedzać. No ale jego wyprzedzanie wiąże się z tym, że ja jadąc tym lewym pasem, wyprzedzając ciąg tych ciężarówek, ja muszę stracić swój czas.
I czas poświęcony na zahamowanie do prędkości tych ciężarówek, jak również czas, który będę musiał stracić na to, aby wjechać z powrotem na lewy pas, który, jak wiadomo, zazwyczaj jest zajęty przez samochody, które zasuwają dość szybko. I czasem można utknąć na tym prawym pasie na wiele minut. Jeśli ja zjeżdżam, aby puścić samochód, który mnie wyprzedzi z prawidłową prędkością, to jest ok. Dodatkowo, jeżeli ja tym manewrem zjazdu na prawy nie zaburzam bezpieczeństwa na prawym pasie, jest ok. A jeżeli ktoś mi powie, że ja mam zjeżdżać na prawy tylko dlatego, że ktoś chce przekraczać prędkość, to ja się z tym nie zgodzę. Są czynniki wszystkie inne, ale na pewno nie to, że ktoś chce przekraczać prędkość. To nie może być czynnik decydujący w przypadku zjazdu na prawy pas. Przede wszystkim odstęp, bezpieczeństwo, płynność jazdy, a nie czynnik, że ktoś ma ochotę przekraczać prędkość. Według mnie tego nie powinniśmy brać pod uwagę w ogóle. Oczywiście w przypadku, gdy widzę pędzący samochód i nie wiem, czy on wyhamuje, no to muszę uciekać, no ale takie sytuacje to można porównać do kogoś, gdy ktoś biegnie z nożem w ręku, no trzeba mu zejść z drogi, to rozumiem. Ale jeżeli ktoś siedzi na zderzaku i widać ewidentnie, że mu się spieszy i chce nas wyprzedzać, mimo że już jedziemy z maksymalną prędkością, no to ja na takie manewry się nie godzę po prostu. Nie chcę, by moje wywody były źle zrozumiane. Mi tylko chodzi o to, że jeżeli ktoś chce jechać powyżej limitu, do czego nie zachęcam, to on musi, że tak powiem w cudzysłowie, kombinować. To jest jego problem, że on chce jechać szybciej. Jeżeli chcesz jechać powyżej limitu, a ktoś ci się tu prawy znalazł, prawy w sensie, że jedzie zgodnie z przepisami, no to to jest po twojej stronie, aby szukać sobie miejsca do wyprzedzenia takiego samochodu.
Limity prędkości są jasno ustalone i absolutnie nie ma sytuacji, gdy można je przekraczać. Natomiast jazda przy prawej krawędzi jest ogólnie tylko powiedziana, że ma być możliwie i nie jest to jasno powiedziane, więc w hierarchii wydaje mi się, że ważniejsze jest trzymanie się jednak prędkości i od tego zacznijmy. Apeluję również o to, aby nie rozsiewać nieprawdziwych tez, jakoby lewy pas służył tylko do wyprzedzania. Niech ktoś znajdzie taki zapis w kodeksie drogowym, to mu stawiam piwo. Nigdzie nie jest napisane, że lewy pas służy tylko do wyprzedzania. Natomiast na pewno znajdziemy zapis w kodeksie o dokładnej wartości prędkości, z jaką możemy się poruszać. Na koniec zostawiam obrazek, jak to kierowcy w Polsce logicznie myślą, jak w Polsce jest gloryfikowane jeżdżenie przy prawej krawędzi na autostradzie, a gdy zjeżdżamy z autostrady, to już ta zasada nie obowiązuje. Oni tu mnie uważali za cwaniaka, a ja się tylko chciałem trzymać prawej krawędzi.